Witam serdecznie. Jak już zdążyliście zauważyć, nagrywam w trochę innym miejscu niż zazwyczaj, ponieważ widzicie tutaj dość dużo łóżek, ale to wszystko ze względu na to, że jestem na obozie. Tutaj nawet widzicie Filipa. O tutaj, dokładnie tak. E, tak. Ten vlog ma na celu pokazać nie tylko moje życie motoryzacyjne, ale też poza, ponieważ jestem lekkoatletą, dokładnie specjalizuję się w dziedzinie czterystu metrów. Tutaj będziecie mieć parę ujęć z moich biegów.
Sposób, choć Kamil Cichowski już objął wcześniej to drugie miejsce i stara się gonić Mateusza Śmiertkę, ale też musi pamiętać o tym, że za plecami ma Dawida Malinowskiego, który odrabia straty do całej tej dwójki. Możliwe, że to właśnie Malinowski.
Nikt natomiast nie wyprzedzi Dawida Malinowskiego.
Dopiero teraz Malinowski go wyprzedza i tutaj też awansuje do finału. Malinowski blisko złamania granicy czterdziestu dziewięciu.
I ja właśnie przyjechałem tutaj po to, żeby między innymi też trenować, ale też nagrać fajny samochód, więc nie odbiegam oczywiście od kontentu motoryzacyjnego, ale po prostu zobaczycie taki miszmasz, czyli mój dojazd. I to, co się będzie. To w ogóle nie ma sensu. Dlatego oglądajcie koniecznie po więcej, ponieważ uważam, że będzie całkiem ciekawie. Yo! Ja już dojechałem na miejsce, a teraz wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. Siemanko, właśnie wstał, nadszedł nowy dzień. Nowy dzień, w którym właśnie zobaczę Oliwiera. Już go widzę z daleka, wy zaraz też go ujrzycie. No i co? I nakręcimy naprawdę coś ciekawego z tym samochodem, który właśnie w tym momencie ujrzycie. Siemanko.
Siema miło, cześć.
To jest ta fura, tak?
Tak, to jest
Kurczę.
Eu dei pro D J e ele me deixou tarada. Vou ter que dar de novo, só porque eu sou safada. Vai D J, não para, vai D J, não para. Vem me comer de novo, só porque eu sou safada. Eu dei deixou tarada.
Sou safada, vai D J, não para.
Ford Fiesta S T Line z dwa tysiące siódmego w wersji trzydrzwiowej. Wyróżnia się z zewnątrz zgrabną, sportową formą. Krótkie zwisy, wyraźnie zarysowana maska i delikatnie poszerzone błotniki nadają jej pewności siebie. Trzydrzwiowe nadwozie podkreśla dynamiczny charakter, a smukła linia boczna sprawia, że auto wygląda lekko i zwinnie. Charakterystyczny grill, reflektory o prostym, ostrym kształcie oraz subtelne, sportowe akcenty S T Line dopełniają całości. W kabinie dominuje klasyczna, uporządkowana stylistyka. Fotele są lekkie, sportowe, wyprofilowane i zapewniają przyjemne podparcie w codziennej jeździe. Tapicerka S T Line dodaje wnętrzu wyrazistości, a rozplanowanie przycisków i zegarów jest czytelne i logiczne. Całość zachowuje solidność i funkcjonalność typową dla tamtego okresu. Pod maską najczęściej pracuje silnik jeden sześć, tak jak w tym przypadku, który dzięki niewielkiej masie auta zapewnia naturalną, żwawą reakcję i lekkie, przyjemne prowadzenie. To propozycja dla osób ceniących kompaktowe gabaryty, prostą formę i subtelny sportowy charakter. Jesteśmy teraz po myjni i jedziemy na nagrywki, ale oczywiście podczas drogi spytamy się Oliwiera o parę pytań, które na pewno każdego by ciekawiły. Przede wszystkim pytanie pierwsze, Oliwier, w ogóle w jaki sposób ten samochód trafił w twoje własne ręce?
Był marzec dwa dwa pięć. Byliśmy wtedy na obozie, zgrupowanie kadry w Hiszpanii, w Kalei. I mój tata wysłał mi zdję-, zdjęcie auta, link na Facebooku. No, ja mu napisałem ładny, on napisał no, kupujemy? Ja napisałem tak i kupiliśmy.
Czyli po prostu mega prosta historia. Spontaniczne to było, czy myślisz, że tak jednak za tobą chodził ten Ford i tak myślałeś o tym wcześniej?
Chodził, chodził. Jeszcze jakiś czas temu gadałem właśnie z kolegą, że ten Ford mi się bardzo podoba i że najprawdopodobniej go kupię. Więc idealnie się stanęło i kupiłem.
Okej, a jakby czym się w sumie sugerowałeś przy kupnie pierwszego w sumie auta, bo to jednak jest tak, myślę, taki dość ważny moment pasjonata motoryzacji.
Na pewno tym, że też jak ty jestem takim minimalnym fanem motoryzacji i chciałem coś mieć bardziej sportowego do fajnej, fa-, fajnego upalania auta. No a myślę, że taki Fordzik no to jest właśnie idealny do tego, żeby to robić. Panowie, gdzie my idziemy? Ej. Gdzie my jesteśmy?
A po prawie roku, jakie są twoim zdaniem wady i zalety tego samochodu?
Szczerze, zalety na pewno to, że to auto ma niby sto koni mechanicznych, a naprawdę jest szybkie i czuć jego dynamiczność pod względem takim, że jest szybki.
Dobra, Filip poszedł na maka, więc mamy teraz czas trochę pogadać o tym samochodzie. No, przede wszystkim, jakie są zmiany wizualne w tym aucie, ponieważ na pierwszy rzut oka widać, że ten samochód, no, nie jest seryjny.
Ogólnie były właściciel tego pojazdu.
To jest super samochód.
No, okay. Ogólnie były właściciel tego pojazdu specjalnie tym autem przyjechał z Holandii, żeby je sprzedać w Polsce. I to, co głównie na pewno słychać, to jest układ wydechowy firmy Remsua.
Teraz Oliwier będzie odpalać, a ja podłączę mikrofon pod wydech. Tak samo jak w filmie z Audi R S siedem. Dawaj!
Dodatkowo, jak pewnie widać, jest tutaj dołączony CarPlay, który naprawdę robi robotę. Bez niego myślę, że to auto by nie miało takiego vibe'u. Dodatkowo przeze mnie są dokupione naklejki. To akurat było wcześniej, ale na przykład to już nie wiem, czy będzie widać.
Widać, widać.
Fording, naklejeczki takie.
Aha, bo to jest Rally Edition jedenaście dwieście pięćdziesiąt.
No właśnie. No, ja właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, ale... Ale może jakaś edycja specjalna tego auta i może to auto jest warte miliony. Nie mam pojęcia. Dodatkowo e, flagi U S A, bo kocham U S A. Pyk. Naklejeczka jeszcze jest jedna tutaj i tutaj.
W sumie po roku użytkowania myślę, że jesteś już w stanie stwierdzić, jakie są plusy i minusy tego auta, bo wygląda ono fenomenalnie, ale czy do końca jest tak wszystko kolorowo?
Mniej więcej jestem, jestem. Na pewno pl-, ogromny plus dla mnie to jest dynamiczność tego samochodu.
Tutaj musieliśmy przerwać na chwilę ze względu na parę przeciwieństw.
Halo, co nagrywacie?
Filmik na YouTube'a.
Sie siebie na YouTube, k***a, to nie macie gdzie, tylko tu?
No ten, bo znajomy jest i czekamy za
Na kolegę czekamy.
A, znajomy znajomego.
nim. Nie, nie, czekaj tutaj.
Tu mam chłopaka dobrego na filmik, chcecie?
Nagrywamy.
Jak się domyślacie, nie chcieliśmy. Tutaj musieliśmy zrobić przerwę, ponieważ skończyła się pamięć w telefonie, ale za to mamy GoPro'kę Oliwiera, więc dokończyłem przynajmniej, jakie są minusy tego samochodu. Więc tak, jakie są minusy?
Minusy też zależy dla kogo, ale w, w tym przypadku dla mnie to jest spalanie. Jestem młodym kierowcą, który lubi dać do pieca.
Załóżmy.
I w tym, i w tym przypadku, i w tym przypadku, i w tym przypadku, i w tym przypadku spalanie sześciu robi się na dziewięć.
Drodzy widzowie, tym oto akcentem chciałem zakończyć ten film. Jest to też ostatni film, który wpadnie w tym roku, przed świętami Bożego Narodzenia. Nie mówię, że ostatni w ogóle w tym roku. Dlatego chciałem wam wszystkim życzyć wesołych świąt. Spędzajcie czas z rodziną, z bliskimi, ponieważ jest to naprawdę bardzo ważne. Jeżeli film wam się spodobał, dajcie oczywiście subskrypcję oraz lajka. Jeżeli nie, to nie dawajcie lajka, ale zachęcam oczywiście do oglądania, chociaż jak już jesteście w tym momencie, to na pewno to obejrzeliście. Przepraszam. W razie jakichś pytań zadawajcie oczywiście w komentarzu. No i co? Do zobaczenia, wesołych świąt. Cześć!
You were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Ooh, ooh, now I found a real love, you'll never fool me again.